Witajcie w pierwszym odcinku z serii Jak to zrobić, w którym chciałbym Wam zaprezentować, <clears throat> jak utworzyć swoją własną ikonę, na przykład na panel na YouTubie. Jest to bardzo prosty sposób. Na początku wpisujemy, klikacie na link, który Wam podałem w opisie. Ja tutaj sobie go włączę, a następnie trzeba chwilkę poczekać. Tutaj 3, 2, 1, 0 i skip ad. Coś się tu zacina. Za chwilę do Was wracam. A więc jak już klikniemy to skip ad, to powinna nam się wyświetlić taka strona. Tutaj możemy sobie najechać na coś i wybrać podgląd. A następnie ja sobie tutaj na przykład wybiorę szablon jakiś. Dajmy na to, że taki. O. Nie polecam takich, jak tam się ruszały, może ktoś widział, to nie polecam takich na kanał na YouTube, ponieważ one się nie będą ruszać, a to będzie w gorszej grafice tylko. Na początku wpisujemy sobie tu coś, na przykład ja sobie wpiszę 1, 2, 3, 4, bo nic mi nie przychodzi do głowy. Tutaj powinien nam się wyświetlić podgląd tego, co mamy. I jak już widzimy, co chcemy tutaj mieć, to jeszcze Wam tu przedstawię inne opcje. Tutaj mamy kolor cienia, na przykład możemy sobie wybrać jakiś czerwony. Dajmy na to, tutaj przesuwamy na czerwony. No to będzie taki trochę różowy. To mamy kolor jakby obrysu. Zaraz zobaczycie. No, tutaj, o. Teraz powinno być widać. Widzicie, no to jest taki trochę gruby obrys. A tu sam nie wiem, czego mamy kolor. Zaraz sprawdzimy. Na przykład zielony. I gdzie to jest? Aha, to pewnie jest kolor tej liczby. Najlepiej to ustawić na biały, a tamten sobie ustawić na jakiś inny fajny. To jest jakby od cienia. Tutaj jak damy ten, to będzie taki ostry cień. Jak widzicie, to nie za ładny. Tu będzie taki największy cień. A ten będzie taki bez cienia, o ile się nie mylę. Albo z bardzo małym. No, z bardzo małym cieniem. Tutaj jeszcze jest taki jakiś podświecony. Ale to mi się nie podoba. Najlepszy jest według mnie ten pierwszy.
Tutaj najlepiej wybrać Centered, chociaż to tutaj nie ma znaczenia. I odznaczymy te ptaszki auto i wpisujemy, jeżeli chcemy ikonę oczywiście, to wpisujemy tutaj 250, 250. I tutaj już mamy wybrany rozmiar pliku. Tu możemy sobie wybrać JPG, PNG, nie polecam GIF. No to ja wybiorę sobie JPG. A następnie Create Logo klikamy. I tutaj wyświetla nam się takie coś. A następnie można kliknąć albo Download Image, albo to. Jak widzicie, już mamy zapisane. Ja teraz sobie to otworzę. Otwórz. Jak widzicie, tutaj mamy już ikonę gotową. Jednak na ikony trochę bardziej polecam takie coś innego. Zaraz Wam pokażę. Tutaj i raczej polecam Wam te takie z tłem, na przykład takie coś Black Hole albo jakieś, no nie wiem, dajmy na to takie, jakieś śmieszne. Takie Wam bardziej polecam. O, i tutaj chyba można sobie wybrać. No, tak można wybrać sobie jakieś różne te tekstury. Na przykład takie. Więc polecam ten serwis, bardzo mi się podoba i zapraszam do klikania tam na mój link i przechodzenia do tej strony, ponieważ to jest bardzo dobry sposób, bardzo szybki, w ogóle dużo ludzi z niego korzysta. Więc cześć, pa, subskrybujcie mój kanał, aby zobaczyć moje następne filmiki. Lajkujcie mój filmik, możecie też komentować albo dodawać, aby napisać mi, jakie jeszcze chcecie filmiki. Ja postaram się je zrealizować. A więc cześć, pa!